Witam, z tej strony Creeper zero siedem, a to jest drugi odcinek poradnika do gry I L dwa Sturmovik. Na wstępie chcę zaznaczyć, że pomyliłem się, gra jest z dwa tysiące trzeciego, a nie drugiego. No to w sumie bez większej różnicy. No i w sumie w poprzednim odcinku było trochę dużo takiego gadania, w tym się zajmę bardziej robieniem. No i przećwiczymy starty i lądowania, no i edytor pełnych misji. Na początku sobie należy wczytać mapę, my sobie wczytamy Krym. I ogólnie tutaj sobie chyba będziemy najwięcej latać, przynajmniej na początku. Ogólnie, tak jak już mówiłem, nie zamierzam tutaj pokazywać nic tak książkowo. Innymi słowy, ten start i lądowanie to będzie na zasadzie jak najszybciej i tak, żeby później samolot na przykład po starcie od razu nie spadł, bo to też jest możliwe. No i w przypadku lądowań też jak najszybciej, tak żeby nie rozbić samolotu. O, tu mamy piękne lotnisko. Przybliża się tą kamerę na zasadzie, jak się zaznaczy Shift i zaznaczy obszar, który się chce widzieć. No i tutaj sobie wybieramy samolot. Wstawiamy na mapę, najeżdżając na punkt, gdzie chcemy, żeby się pojawił i naciskając Insert. No i w tym momencie ma-, mamy ten samolot zaznaczony. To tutaj mamy do niego parę opcji. W ogóle to, to nie jest konkretnie samolot, tylko szwadron. Możemy w tym szwadronie dać, żeby były cztery samoloty maksymalnie. To jest taka jakby jedna formacja. Tu jest możliwość zaznaczenia tylko S I, do, jak się robi misję na multi, no to żeby na przykład gracz nie mógł do tego szwadronu należeć. No i to jest punkt nawigacyjny, bo możemy dokładać kolejne punkty nawigacyjne. Też naciskając Insert w momencie, gdy mamy zaznaczony dany szwadron.
No i w tym momencie możemy pomiędzy tymi punktami sobie tutaj manipulować. No i przy tym punkcie należy dać na start, przy tym na lądowanie. Wtedy samolot tutaj się postawi na, automatycznie na pasie, a to, to można dać na zasadzie, no tak dla frajdy <laughs> dosłownie. Oprócz tego tutaj można ustawić w tym edytorze misji na przykład coś takiego, żeby uszkodzić konkretny obiekt, co się przydaje do robienia misji do kampanii na przykład. W tym momencie uszkodziłem hangary, przybliża się tą kamerę w ten sposób, żeby była na trzy D klawiszem Enter. No i można przywrócić. No i yy, warunki pogodowe. Też nie powiedziałem w poprzednim odcinku, że warunki pogodowe również wpływają na fizykę lotu w znacznym stopniu. Ale to się chyba raczej łatwo domyślić. No i tą misję sobie możemy zapisać, tak żeby ją potem znaleźć. Dobra, gdziekolwiek. Widzieliście tutaj do single, R U i którykolwiek z tych katalogów, to później zobaczycie, o co tutaj dokładnie chodzi. No i zapis. No i teraz wracamy do tego misji pojedyncze. Do Z S S R, zapisaliśmy to tutaj, jest. Tę mapę możemy sobie przybliżać, klikając na nią prawym klawiszem i oddalać. Na niej część rzeczy na pewno będzie... Aha, zapomniałem sobie o jednej dosyć istotnej rzeczy. Ten samolot musi by należeć do gracza. To jest tyle, ale to jest bardzo istotne.
O, i teraz jest tutaj nasza ścieżka, którą mamy wytyczoną przez misję. Poziom trudności taki jak w poprzednim poradniku. I tutaj bardzo ciekawą rzeczą jest to, że możemy dokładać do samolotu uzbrojenie. Znaczy tutaj ogólnie nie możemy tego w tym momencie wybrać, ale to jest taki główny panel do, do wyboru samolotu. Tutaj nie możemy tego wybrać, bo jest ustawione konkretnie w misji. Więc możemy albo takie, albo nie, jak jest ustawione, albo nieuzbrojone. Ale normalnie tutaj jest no, lista całego możliwego dla danego samolotu uzbrojenia, co wpływa na jego masę i co za tym idzie fizykę. No, kraj, malowanie właśnie, malowania samolotów. Bardzo fajna rzecz. Te kamuflaże teoretycznie nie mają takiego dużego znaczenia na singlu, ale mają na multi w momencie, kiedy są wyłączone oznaczenia wrogich samolotów, bo jeśli mamy odpowiedni kamuflaż, to ciężej nas będzie zauważyć. W tym momencie mam kamuflaż do latania przy nad jakby zielonym terenem. Jak ktoś widzi nas od góry, to widzi zielony samolot na zielonym terenie i może go nie zauważyć. Jak widzi od dołu, to od dołu samolot jest niebieski, na tle niebieskiego nieba. I to ma na przykład znaczenie, bo tutaj jest osobne malowanie do lotów zimowych, gdzie samolot jest taki biały w sumie od góry na białym tle. Tu możemy też opóźnienie bomb ustawić, rakiety, działka, opóźnienie rakiet, karabiny. To jest y, odległość skupienia ognia. To. To oznacza, że w takiej odległości będzie największe skupienie serii i będzie ono najbardziej efektywne z takiej odległości. Ja tu mam ustawione na pięćset metrów i jest to w sumie dobre ustawienie. No i ilość paliwa. Tego chyba nie trzeba tłumaczyć. Im więcej, tym cięższy, ale dłużej będzie w stanie lecieć. No i teraz jak się wczyta, to się powinniśmy pojawić na pasie startowym. No i tak jak mówiłem, jesteśmy na pasie startowym. No i pierwsze, co należy zrobić, to upewnić się, że moc silnika jest na zero procent. Nas ustawia w pozycji do startu.
No i włączamy silnik. Ważnym elementem podczas startu jest orczyk. To są te dwa pedały tutaj. I to porusza w kierunku. To pomoże w stabilizacji samolotu na pasie. Tu po włączeniu silnika od razu moc na maksimum. No i startujemy. Z tym, że należy, no, przez cały czas, jak tylko się da, kontrolności przy będą bardzo duże. Od razu mówię, że ten ruch, który teraz się, no, że się dziób obniżył, ten, ten ruch jest samoistny. Tak samo jak moment startu. Przy odpowiednim ustawieniu klap samolot sam wystartuje, ja go nie muszę podbijać. Jak tylko samolot się znajdzie już nad ziemią, to należy schować koła. Mm, tylko się widzę przycięło. Ale nic na to nie poradzę. To się musi odciąć. No. No i lecimy. Należy prosto po starcie zredukować klapy do pozycji bojowej, a już trochę dłużej po starcie należy je schować. Dlaczego? Dlatego, że klapy są elementem narażonym na duży pęd powietrza i jeśli będą otwarte przy za dużej szybkości, to po prostu zostaną uszkodzone. Jak stracimy kontrolę nad klapami, to będziemy musieli ich zadanie wykonywać ręcznie, a to nie jest takie proste, jakby się wydawało, bo klapy są jednym z głównych stabilizatorów samolotu, pomimo że bardzo wiele osób nawet nie wie, że istnieją. W niektórych samolotach ich nie ma, no ale to są takie tak zwane starsze samoloty, które, w których dużo rzeczy trzeba robić manualnie i sterowanie czymś takim nie jest zbyt proste. No i teraz spróbujemy wylądować. Po mojemu, czyli bez jakiegokolwiek odczytywania czegokolwiek. I tak zresztą mógłbym odczytywać, nic by mi to raczej nie powiedziało, z tej prostej przyczyny, że jak normalnie tego nie używam, to nie znam wartości, przy jakich teoretycznie powinienem to a to robić. Po prostu robię wszystko na oko, co jest dużo lepsze z tej prostej przyczyny, że no, że jak na przykład będę mieć uszkodzone wskaźniki albo cokolwiek będę mieć nie tak z samolotem, to na oko jestem w stanie stwierdzić dużo więcej rzeczy niż z odczytu wskaźników. Jedyne, co, na co patrzę, to na szybkość, żeby nie była w momencie doziemienia większa niż dwieście na godzinę, bo wtedy się po prostu kółka, kółka urwą.
No. Teraz należy dać do siebie, żeby oprzeć samolot na tylnym kółku. No i wcisnąć hamulec, tylko z hamulcem trzeba uważać, żeby nie przewrócić samolotu na dziób. Następnie należy schować klapy i nie zwiększając mocy powyżej dwudziestu procent, tak będzie najbezpieczniej, zakołować do najbliższego hangaru. No to może tą regułę trochę na, nagrać, tylko trzeba uważać, żeby się tylne kółko nie odrywało od ziemi. A przy powyżej dwudziestu procent jest to dosyć możliwe. Jak chcecie wykonać ciasny zakręt, to należy z-, się trochę rozpędzić, przesunąć orczek tam, gdzie chcecie i zacisnąć hamulec, wtedy trochę szybciej zakręci. Myślę, że większość osób to wie, no ale dla tych, co nie wiedzą, to mówię. Ogólnie na kampaniach albo na takich misjach, gdzie jest więcej samolotów, albo na przykład na multi, jak samoloty wracają po bitwie i są uszkodzone, to trzeba też zwrócić uwagę na fakt, że w momencie, kiedy one nie są w dobrym stanie, to niekoniecznie lądowanie każdego się musiało udać i bardzo często się zdarza, że niby kontrola naziemna mi mówi, że, no, że wszystko jest w porządku, że pas jest czysty, że mogę lądować, a tak naprawdę na pasie jest na przykład samolot z urwanym skrzydłem na środku pasa postawiony. No i no, trzeba na to zwrócić w sytuacjach, na przykład lądować na tych bocznych liniach koło pasa, jest niby mniej miejsca, no ale jak pas jest zajęty przez samolot, który się rozbił, no to tak by wypadało nie wylądować na nim, bo wtedy po prostu no i jesteśmy na ziemi. To tyle w tym odcinku. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. No i do widzenia.